Zademonstruję Państwu za chwilę, jak przywrócić system do ustawień fabrycznych w notebooku Lenovo Ideapad serii 100. Notebook ten nie posiada żadnego widocznego przycisku służącego do przywracania systemu z partycji recovery. System da się przywrócić, jednak trzeba użyć ukrytego przycisku. Przycisk ten znajduje się na bocznej ściance notebooka po lewej stronie, zaraz w okolicy portów USB i portu słuchawkowego. To jest to miejsce. Robimy to w ten sposób, że przy wyłączonym notebooku na 2-3 sekundy wtykamy zszywacz jakiś lub narzędzie do wyciągania kart SIM w to miejsce i wyciągamy. Notebook sam się uruchamia. Pojawia się menu. W menu wybieramy ostatnią opcję, czyli System Recovery. System Recovery ładuje się. Za chwilę pojawi się menu systemu Recovery, w którym będziemy mogli wybrać opcję, z której chcemy skorzystać, czyli przywrócenie z naszej kopii lub całkowite przywrócenie systemu do ustawień fabrycznych. Trwa to parę chwil, jednak pozwoli nam zaoszczędzić sporo czasu, ponieważ nie będziemy musieli instalować systemu operacyjnego na nowo. Notebook po takiej czynności na pewno znacząco przyspieszy, jeśli był przez dłuższy czas użytkowany. System, jak widać, ładuje się. Tak jak wspominałem, trwa to chwilę, ale na pewno jest to chwila dużo krótsza niż instalacja systemu operacyjnego z nośnika razem z konfiguracją wszystkimi sterownikami. Tak jak wspomniałem, możemy przywrócić z początkowej kopii system lub przywrócić z kopii zapasowej użytkownika, jeśli taką utworzyliśmy. Ja przywracam z kopii pierwotnej. Zgadzam się na przywrócenie partycji systemowej do stanu pierwotnego. Wiąże się to oczywiście z usunięciem wszystkich naszych danych, które znajdowały się na tej partycji. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że pomogłem.